Jak to jest, słuchajcie, że w Polsce mamy tyle, tyle ciucholandów, przeróżnorakich. Po prostu na jednej ulicy czasami 3, 4 ciucholandy są wielkie, z których możecie po prostu wykładać te ciuchy, przeglądać, pełno jest ich na wieszakach i tak dalej. A tutaj u mnie, słuchajcie, nie ma prawie nic. I muszę Wam powiedzieć, że sobie poszukałam parę tych ciucholandów już wcześniej, bo nawet miały fajne takie właśnie opinie, oceny. I sobie pomyślałam, dobra, pojadę i zobaczę. No i byłam w pierwszym, wiecie, także pojechałam sobie do pierwszego i tam przeglądałam te ciuchy, ale nie byłam tak do końca usatysfakcjonowana, dlatego że ubrania były bardzo, bardzo drogie, jak na używane ubrania. Z drugiej strony muszę powiedzieć, że były to markowe ubrania. Aczkolwiek na przykład znalazłam też tam taką sukienkę Esprit, która kosztowała ponad 20 euro, a sama wiem, że w outlecie mogę w Espricie kupić nową sukienkę za 20 lub nawet mniej euro, więc ta cena była dla mnie taka wygórowana. Była Armaniego sukienka, bardzo mi się podobała, fajne kolory, materiał i tak dalej, ale już przy zameczku była lekko taka zniszczona, było widać, przetarty ten zameczek był i ona kosztowała ponad 40 euro. I słuchajcie, tak patrzyłam na te ciuchy, sobie myślałam, wow, strasznie, strasznie drogo. Z drugiej strony tych ciucholandów, na przykład tutaj u mnie, w moim mieście, to ich prawie w ogóle nie ma. Tak naprawdę znalazłam chyba 4 takie punkty, odwiedziłam na razie jeden, tak z ciekawości, żeby zobaczyć, ale naprawdę tych ciucholandów nie ma. Robią te kiermasze, jeżeli chodzi o ubrania dla dzieci używane i wtedy na te kiermasze naprawdę bardzo, bardzo dużo ludzi tutaj przychodzi i kupuje dla dzieci. Ale właśnie zastanawia mnie, że to, co w Polsce jest bardzo popularne, bo w Polsce jednak mamy popularne lumpeksy, ciucholandy i my lubimy chodzić po tych lumpeksach, ciucholandach i wyszukiwać właśnie te różne takie nietuzinkowe ubrania, specjalne, inne, których nie dostaniemy albo nie są na naszą kieszeń, nie dostaniemy w żadnej sieciówce czy w jakimś sklepie takim właśnie w Polsce. A gdybyśmy chcieli kupić nowe takie ubranie, to byśmy zapłacili bardzo, bardzo dużo.
Także było tak trochę dziwnie. Poza tym u nas jak wchodzicie do lumpeksu, to macie naprawdę sporo ludzi obok siebie. A w ogóle jak już są te dostawy, to już kolejki czekają przed i po prostu ci ludzie wchodzą i właśnie tam szperają. Tutaj jak pojechałam właśnie do tego lumpeksu, tylko muszę powiedzieć, to był mały, mały sklepik. On się nazywa też jako taki butik lumpeksowy. Ale właśnie byłam tylko ja jedyna w tym sklepie, także nie było żadnej osoby. No i tak uczucia mam takie naprawdę, no takie uczucia mam dziwne co do tego biznesu na przykład tutaj, jak oni tu prowadzą, że tutaj generalnie nie ma takich sklepów, no. Nie ma. Niemcy chyba nie lubią używanych rzeczy kupować. A z drugiej strony powiedzielibyście, no Niemcy są eko, przynajmniej tu u mnie. Oni są naprawdę eko i mówią na każdym kroku, że są eko, że lubią coś, co sami robią, na przykład robią sami jakieś tam dżemy, robią jakieś inne przetwory, które potem zjadają, czy właśnie szydełkują, czy na drutach robią, czy właśnie takie skarpety samorobne. A jednak jeżeli chodzi o ciucholandy, to tu w moim regionie tych ciucholandów prawie nie ma. Także to jest dla mnie właśnie zdziwienie. No, ale słuchajcie, to taki wstęp, bo chciałam Wam o tym powiedzieć, że byłam bardzo, bardzo zdziwiona. Ale chcę jeszcze pojechać do innych ciucholandów, zobaczyć, jak one wyglądają, bo jest jeszcze jeden, który też ma dobre opinie. No i chcę zobaczyć cenowo, jak właśnie on się prezentuje w porównaniu do tego, co już odwiedziłam. No i później chyba mi jeszcze dwa zostaną. No i zobaczcie, niby kraj blisko, Niemcy blisko Polski. I niektórzy właśnie mówią, w Niemczech jest wszystko to samo, co w Polsce, ale to nie jest prawda, słuchajcie. I to nie jest prawda jeszcze w tym regionie, gdzie ja mieszkam, bo tu faktycznie widać gołym okiem różnicę, nawet w takich zachowaniach Niemcy a Polacy, to jesteśmy faktycznie inni. Jesteśmy inni i inaczej prosperujemy. Nawet samo to wydawanie pieniądza, tutaj się mówi, że tu oni trzymają pieniądze, nie wydają i tak faktycznie jest. Oni naprawdę się kilka razy zastanowią, zanim wydadzą taki pieniądz. Lubią kupić coś bardzo dobrej jakości, dobrego, zapłacą nawet drożej, ale nie zmieniają tego. Nawet widać to po domach. Domy, które wystawiają na sprzedaż i są to domy na przykład po osobach, które mieszkały w tych domach i zbudowały, to te domy w środku wyglądają tak samo od zbudowania. Te materiały wszystkie, które tam porobili i do tego końca, kiedy już zeszli z tego świata i praktycznie te 30 lat to samo mieli. A u nas jednak w Polsce my lubimy zmiany, my zmieniamy bo nam się podoba, nie wiem, inne podłogi, czy kuchnia, czy coś innego, to my wtedy wymieniamy to i my idziemy jakby z czasem, a tutaj czasami jak właśnie się wchodziło do takiego domu, to widać było, jakby czas się zatrzymał, nie? Albo właśnie z tymi ciuchami oni sobie kupią naprawdę porządną rzecz, drogą i tą rzecz jakby szanują i trzymają długo, a my niekoniecznie często kupimy właśnie coś takiego właśnie tańszego i wtedy to nam się zepsuje, załóżmy, i musimy to wyrzucić. No to tu jest inna całkowicie mentalność. No i mi się wydaje, że też oni są tacy bardziej przezorni i szybciej jakby starają się na zapas myśleć, że coś może się wydarzyć i wtedy próbują już od razu zareagować, a u nas też jest tak niekoniecznie, nie? Ja to nawet widzę u mnie po sąsiadach, jak na przykład z tym ogrzewaniem, nagle te ceny właśnie wzrosły, a moi sąsiedzi już byli zabezpieczeni, już pokupowali sobie więcej drewna i tak dalej i powiedzieli, oni sobie pokupują tego drewna na zaś, porobili sobie na przykład też fotowoltaikę, zainwestowali w nowe lub więcej fotowoltaiki, żeby już być zabezpieczonym, nie? Także tak to właśnie wygląda. Ale dobra, wracając jeszcze do tych ciucholandów. Czasami chciałoby się właśnie coś kupić takiego nietuzinkowego, jakiegoś takiego fajnego, innego i w dobrej cenie. No i właśnie tutaj przyszedłby ten lumpeks nam z pomocą, ale jednak ciężko jest tu znaleźć. Właśnie lumpeksów jest mało i produkty, było bardzo dużo ciuchów, bo były i kurtki, i spodnie, i sukienki. Ja Wam tylko cząstkę pokażę, zaraz ten filmik wlatuje. Cząstkę Wam tylko pokażę. To, co mi się udało nagrać, bo jednak ekspedientka i ja, ona nie wiedziała, że ja nagrywam, więc wiecie, też nie chciałam się tak afiszować z tą kamerą. Więc to, co mi się udało, to Wam pokażę. Natomiast ceny były wysokie, no i tak powiedziałabym, nie jestem w ogóle zadowolona, nie jestem zadowolona z tego lumpeksu. Jakbym miała spojrzeć na te lumpeksy w Polsce, to jednak cenowo lepsze i więcej tego asortymentu, więcej ciuchów, więcej tego wszystkiego było w Polsce. Dobra, to ja już kończę <laughs> tą swoją pogadankę i zapraszam Was, żebyście zobaczyli, co to tam właśnie było, nie? W tym lumpeksie. Także wlatuję teraz filmik z lumpeksu.
Kochani, dzisiaj Was zabieram, wiecie gdzie? Dzisiaj Was zabieram do Lumpeksu tutaj w Niemczech, w Reutlingen. Ale zanim wyjdziemy, chcę Wam pokazać mój kaszmirowy szaliczek, który kupiłam sobie w Aldi. I wiecie co? Kaszmir to jednak kaszmir. <laughs> Jezu, jakie to jest delikatne. Wiecie co, ja teraz po prostu będę polować naprawdę na sweterki kaszmirowe i na szaliki kaszmirowe. Jeszcze jeden by mi się przydał bordowy, ponoć modny. No, ale zobaczcie, fajnie wygląda. I tutaj na tle tego jasnego sweterka ekstra. Szkoda, że sweterek nie kaszmirowy, ale wszystko przede mną. Właśnie przyjechałam sobie, słuchajcie, tutaj do tego second hand, do Ciucholandu. I zobaczymy, co tu takiego mają, ale mam mało czasu, bo on jest czynny tylko do 12:30. Tu jest w ogóle takie osiedle w Reutlingen. I tutaj możecie zobaczyć pierwszą sukienkę Prada, słuchajcie, Prada. Ale możecie zobaczyć sami, materiał był troszkę taki zmechacony, pozaciągany, powiedziałabym. Ale no i cena też była dość spora. Tutaj z Esprita. Ogólnie była fajna, ale myślę, że cena 29 euro to jednak zbyt duża jak na Esprit. Ta sukienka też mi się podobała. Naprawdę fajny materiał, taki jakby zamszowy, z tymi paskami czerwono-białymi. Naprawdę ekstra. Świetna sukienka. Armani jeans, fajna. Tutaj jest tak rozpinana. Na zameczek. Tylko ten zamek jest troszkę taki fajny materiał. Kieszonki ma. Druga. Ta druga to Marco Polo. Świetna, taka właśnie trochę kamizelkowata, powiedziałabym. Ona świetnie by wyglądała do leginsów. Już siebie w niej widziałam, właśnie w leginsach. Ale też nie była tania, 35 euro, ta druga 40 euro. A teraz już przymierzam, możecie mnie zobaczyć w tej sukience z Armaniego. Tak właśnie się prezentowałam. Troszkę taka wydawała mi się za szeroka, ale materiał naprawdę był świetny, delikatny, taki jakby jedwabny. Bardzo, bardzo dobry materiał.
No i tutaj możecie mnie zobaczyć w tej drugiej sukience Marco Polo. Akurat mam ją założoną na spodnie, ale tak właśnie myślałam, że grubsze rajstopy, nawet pod spód jakaś koszula świetnie by się prezentowała. Ogólnie dobrze się czułam właśnie w tej sukience, tylko cena za wysoka. I tu jeszcze możecie zobaczyć buty. Butów było też dość sporo, tam dalej właśnie kurtki, a tutaj takie piękne futro. Niestety za ciasne było.
Wróciłam już z Reutlingen. Widzieliście, troszkę Wam tych rzeczy pokazałam, ale wiecie co, te rzeczy używane były bardzo, bardzo drogie. Bo tam widzieliście ceny 40 euro, 30 ileś euro. To nie były ceny typu 10 euro. Także wydaje mi się, że te ciuchy tutaj no naprawdę drogo sobie liczą za ciuchy. Fakt, że były to oryginalne ciuchy, ale na przykład ta sukienka, którą mierzyłam, ona miała zameczek trochę przetarty, materiał super, fajny. Jednak nie wiem, czy taką cenę bym chciała dać, bo 40 euro to wy możecie sobie do outletu tutaj pojechać w Metzingen i za 40 euro coś możecie sobie wyhaczyć, coś fajnego też kupić. Także to chyba, wydaje mi się, że trochę te ceny takie przesadzone, wygórowane. Jeżeli chodzi w ogóle o sklepik, to taki zrobiony na styl butiku. Bardzo fajnie się tam można było właśnie poszukać. Czułam się świetnie w tym sklepiku. No i tylko tyle, bo cenowo to powiem Wam za drogo, generalnie sklepik pusty i się tak zastanawiam właśnie, jakich ma tych klientów, bo jednak trzeba zapłacić czynsz, trzeba zapłacić, nie wiem, ogrzewanie i tak dalej i jeszcze sprzedać coś. No trochę tak, no ale najwyraźniej się utrzymuje, nie? Bo jednak prosperuje dalej. A zobaczcie, tutaj pada śnieg z deszczem. Pokażę Wam. O, śnieg z deszczem, widzicie? Także taka pogoda, niebo jest całe takie zakryte. No i właśnie śnieg z deszczem pada.
Myślałam, że w ogóle więcej tam poprzymierzam, ale byłam jako jedyna klientka w tym sklepie i generalnie pani tak na mnie patrzyła dziwnie i chodziła za mną, <laughs> co ja tam chcę robić, patrzyła dokładnie, więc też jakoś tam nie miałam takiej swobody. I tak właśnie się zastanawiam, jak to jest w Niemczech, że jednak w Niemczech u mnie, tu u mnie cały czas mówię, w moim regionie, bo w Niemczech wiadomo, w różnych regionach jest to inaczej, ale u mnie w regionie naprawdę jest zupełnie tak specyficznie, powiedziałabym, bo takich właśnie sklepów z używaną odzieżą w ogóle jest mało.
Są one pojedyncze praktycznie, możecie sobie policzyć na jednej ręce. I właśnie tak się zastanawiam, z czego to wynika, czy ci ludzie po prostu nie chcą kupować. No, powiem Wam, że nawet jak ja sprzedaję ciuchy po moich dzieciach na Vinted, to sama widzę, że tutaj z mojego regionu to naprawdę w moim regionie jest ciężko sprzedać. Jak już to sprzedaję tam na inny region Niemiec, albo właśnie teraz ostatnio do Francji, ale tu u mnie jest autentycznie ciężko sprzedać, więc oni po prostu są no tacy specyficzni. Wydaje mi się, że lubią wydać, jak już to wydać, lubią większą sumę na powiedzmy jeden ciuch porządny i po prostu mają go już latami w szafie swojej. No i chyba tak nie kupują w tych second handach, bo tych sklepów tutaj jest po prostu no mało, prawie nie ma ich. Prawie nie ma takich sklepów.